Pan Krzysiu, najmłodszy zbieracz świata, który ma już bardzo dobre trafienia. I jesteś gdzie?
W Egipcie jesteśmy.
W Egipcie. To mamy sudecką Gizę, tak? Piramida Cheopsa. Zobaczcie. A tutaj wszyscy, co są dzisiaj akurat, to są zbieracze rozmaitych takich minerałów. Mają za sobą już piękne trafienia. Pan Piotrek ostatnio miał bardzo ładne trafienie. Nie mówimy gdzie, ale było piękne trafienie. <laughs> Także jest. Zazdroszczą ludzie. Chodzi.
Oj, bardzo zazdroszczą.
Zazdroszczą bardzo, strasznie zazdroszczą. Trzeba uważać, bo ta zazdrość może się źle po prostu potem przełożyć. No ale od tego są kije, żeby przegonić zazdrośników. Nieprawdaż, panie Krzysiu? Prawdaż właśnie. Dolny Śląsk rządzi, proszę państwa. Niektórzy myślą, że to jest orzeł faszystowski. Nie, to jest orzeł piastowski, dolnośląski. A my jesteśmy lokalnymi patriotami. I pan Marek przyszedł się obłowić. I tu mamy ciekawe zjawisko. Ponor w skałach granitowych. Strumyk sobie płynie i tutaj już wpływa pod ziemię i kontynuuje przepływ pod ogromnymi głazami granitowymi. Aż tam. Zaraz będziemy sprawdzać tutaj, co się dzieje. Chodź, Krzysiu, zobaczysz tego ponorka. Widzisz, pod ziemię wpływa woda. Tu sobie stań, gdzie ja. Widzisz, pod te szczeliny.
O no.
To się nazywa ponor. A jak wypływa na zewnątrz, to jest wywierzysko wtedy. Marię Antoninenstein. I mamy skałkę Boże Skarć Anglię. 1914 rok.
Jak będziemy mecz grali, tak? Z Anglią, to trzeba taki na Facebooku tam <laughs> zdjęcie umieścić.
To taki hasło trzeba wrzucić. Proszę bardzo, jaka piękna formacja skalna. No i też wspinacze przyjeżdżają, bo boulder jest zacny i jest łojony.
Jaskinie gruzowe. W tym wypadku eksploruje je Marek. Mamy już światło. No fajno. I zaraz w ten prześwit jak wejdziesz, to będziesz szedł tam dalej.
Ale pięknie.
Zobacz, czy cię puści.
Jaki wodospad.
No właśnie, o to chodzi. Ten wodospadzik to jest cudowny, nie? Dasz rady?
Tam.
I mamy takie pełne spa. Zobaczcie, jak wygląda.
Cały będę mokry, ale... Co tam?
No zaraz wyjdziesz, tu zakończysz to.
Tak, tak, poczekaj. Muszę się nawrócić.
Z tą jedną ręką pamiętaj, w przód.
Tak, tylko że nie tą, którą chcę.
No właśnie.
Zaczęło mi się nalewać do spodniu butów.
Dobra. Pan Marek walczy. Zrobił zacisk. Gruszkowski.
Dobra, mam mokro już w spodnie butów.
Dobra, wychodź.
Super.
No, elegancko.
O, jak mokro. O!
Gratulacje. Wychodzimy, zaraz zobaczycie, jakie piękne ciągi. Patrzcie, co tu się dzieje. No i co, Marek, powiesz, jak jest w tych obiektach?
Utytłałem się.
No. Mówisz, że kasandrycznie?
Fajnie, fajnie.
No, to tędy nie będziesz wychodził. Muszę cię zmartwić.
Nie? To którędy?
Pójdziesz jeszcze tam i dopiero wyjdziesz. Ale to już masz końcówkę.
Dobra, dobra.
No.
Spoko.
Naprawdę jest, ten obiekt jest, mimo że nie jest aż długi, ale treningowy, jeśli chodzi o zaciski i dodatkowe walory z wodą, to Marek jest chyba bardzo dobry do treningu, nie?
To jeszcze lepszy
Tak. I mamy, pan Piotrek sobie poradził, przeszedł i bardzo dobrze. Krzysiu, jak tu jest?
Ciasno.
No jest trochę ciasno.
Ciasno, ale fajne, nie?
No trochę.
Dobrze, weźcie teraz, chłopaki, światło. Poczekajcie i tam poświeć, bo zobacz, jak tam jest ładnie. Poświeć. Żebyśmy zobaczyli, jak tam cudownie, nie?
Oni z tyłu mają ten. Już jestem.
I bardzo dobrze. Proszę zobaczyć, jak to wygląda.
Spodnie buty nie wytrzymały.
Nie wytrzymało.
Poszło górą.
Poszło górą, nalało się.
Musiało, musiało.
Dobrze. Zaraz się. No to gratulacje. I idziemy tam do pozostałej ekipy, która się kuruje. I pan Krzysiu, co? Masz skalenia potasowego. Zaraz go zobaczymy.
O, proszę bardzo.
Idziemy, chodźcie.